Zawód fotografistka. Małgorzata Czyńska i Katarzyna Gębarowska. Krytyk fotografii Adam Mazur o tej publikacji napisał: Książki dzielą się na piękne albo mądre. Fotografistki zrywają z tym stereotypem, przedstawiając w bogato ilustrowanym tomie fascynujące historie sześciu niezwykłych kobiet. Fragment z rozdziału o Helenie Biernat. Najpierw widziało się jej wielkie oczy, duże białka i niezwykle jasne niebieskie tęczówki. Rzadko się takie oczy spotyka, nie wyblakły nawet na starość. Miała więc Helena te charakterystyczne porcelanowe oczy, szczupłą, zgrabną figurę i krótką fryzurę a la Josephine Baker. Pasowałaby do berlińskiej kawiarni, taka była modna. W bydgoskiej tancbudzie zwracała na siebie uwagę. Najczęściej prosił ją do tańca Franek Biernat, wysoki blondyn o niebieskich oczach. Poznali się na kursie tańca. Franciszek był rzeźnikiem. W dowodzie osobistym w rubryce znaki szczególne miał wpisane jednego palca brak, trzy sztywne. Być może stracił palec u dłoni przy pracy. Krewni żartowali, że sam go sobie odrąbał, żeby nie iść do wojska. 29 listopada 1922 roku w Urzędzie Stanu Cywilnego w Bydgoszczy fotografistka Helena Anna Ziętek i rzeźnik Franciszek Wojciech Biernat zawarli związek małżeński. Franek przekwalifikuje się przy żonie, zmieni rzeźnię na zakład fotograficzny, ostre noże na pędzelki do kolorowania zdjęć. Z czasem nawet przejmie większość obowiązków Heleny, przekonany, że jest w tej robocie lepszy od niej. Ona się o to nie obrazi, jej spokojny charakter udźwignie ambicje męża. Poza tym Franek bardzo jej przecież pomagał. W 1925 roku Helena otworzyła zakład na pierwszym piętrze kamienicy przy ulicy Długiej 39. Trochę się spierali w domu o nazwę, bo mąż uparł się, żeby użyć tego znienawidzonego przez nią własnego imienia. I postawił na swoim. Na szyldzie widniał napis Foto Helena.